Co za gówno.
Sperma, sperma, sperma.
Zareagujemy sobie. Ja pierdolę, nie. Co to za bezbectwo jebane? Co to jest za bezbectwo, kurwa? Przysięgam, jeśli w tym filmiku będzie, kurwa, stary, cokolwiek nawiązanie do jakiejś hejka tulenki, albo jakieś podobne tematy, albo jakaś, kurwa, sperma sraka, to wyłączam to od razu, nie?
Sobie dzisiaj na Bungie. Ciekawe, jak te kurwy się bawią po odejściu z YFL.
Na luźnej gumie jak Bany G, bać YFL i Multiego.
Nie no, kurwa, tak się bawić nie będziemy. Zara leci cancel na Twittera. Widzowie, zaczyna się wojna YFL kontra Bungie.
Masz na głowie kabanosy, a w dół czarne dildy.
Giga chujowe cię, nie lubię Bungie, bo się wypierdoli na mnie. Dawajcie kolejną reakcję, zapierdolimy. Koki eksportowy browar.
Koki to eksportowy browar. Jak Jeremy, Jeremy.
Patrzcie, jaki Koki jest taki kurwa zdolny. Ja dole.
<laughs>
Patrzcie, jakie delivery ma znaczenie.
Przecież to jest, kurwa, jakiś chat GPT, co to kurwa jest? <laughs> Jaki on jest zdolny.
Oki, proszę, jak to oglądasz, to wylisz mi moją truskaweczkę. Dobra nuta, oceniam 9 na 11, bo brakuje multi-gameplay guy reference, ale do net tylko wzmianki o multim brakuje. Dobra nuta. Także nie musicie go wyzywać. Co tu dalej mamy? Mata, pato streamer. O, to coś o mnie chyba. Kurwa, co to jest? Rozumiem mumble rap jak Playboi Carti, ale co to kurwa jest? 0 na 10. Rozpalamy go, kurwa, jedziemy po nim. Chuj.
<laughs> Jedziemy po nim, ja pierdolę. Ej, widzowie, ja powinienem tak robić, nie? Widzowie, <laughs> słuchajcie, przejście to, kurwa, że tak, sprawdzamy jakieś nuty, nie? Na przykład, nie wiem, ktoś wrzuca jakąś nutę, stary, i my tak oglądamy, tak, ja pierdolę, jakie gówno, jedziemy z nim, widzowie. Pisać mu, kurwa, że to jest mega gówno jebane. Wyzywać go, kurwa. Wpierdalamy się od filmik i jedziemy z nim. <laughs> Ja pierdolę.
Ale co to kurwa jest? 0 na 10. Rozpalamy go, kurwa, jedziemy
<laughs> Rozpierdalamy go. Widzowie, jedziemy z nim.
po nim. Chuj nuta. Dobra, dosyć mam tego polskiego rapu z gówna. Obejrzmy może jakiś odcinek. Oczajnik wrzucił odcinek. Kto
<laughs> Ja pierdolę.
pierwszy odkręci koła Mamonowi, wygrywa 1000 złotych.
Pierwsza osoba, która odkręci koła Mamonowi, wygrywa 1000 złotych. Jaka jest twoja taktyka, Remsua?
Człowieku, podchodzę, szybkie felgi, jak na pit stopie, kurwa, Formuła 1. Z, z, z.
Dobra, sprawdźmy, czy tobie się uda.
Z, z, z.
Wygrywa Remsua.
Zajebisty kurwa odcinek, dobrze tej kurwie powykręcanej.
Ja pierdolę, stary, ludzie!
Ej Multi, zobacz to, mocny odcinek jest o tobie.
Sprawdzam! Dobra, wyłączam to, kurwa. I już było nawet nieźle. Czekaj, ja muszę coś zobaczyć.
Uda.
<laughs> Ja pierdolę. Tu jest zdjęcie, kurwa, z Maślaną, z takim Maślana z Discorda. Co była taka akcja, że on se zrobił teraz dready i poszedł, kurwa, na jakiś tam listening party, chyba Maty, i każdy myślał, że to ja jestem na listening party, kurwa. Bo miał wtedy takie sam ten. <laughs> Ja pierdolę. I to jest zdjęcie z Nowa Fala Tour, kurwa, 2000, kurwa, 17. Czy tam, no, coś takiego, kurwa, tragedia.
Wygrywa Remsua.
Zajebisty kurwa odcinek, dobrze tej kurwie powykręcanej.
Ej Multi, zobacz to, mocny odcinek jest o tobie.
Sprawdzam!
Dzień dobry, Polsko. Nadajemy
Boże kochany, no nie wytrzymam zaraz, nie?
dzisiaj ze Słonecznych Głubczyc. Jesteśmy u Michała. Michał, masz, chłopie, 27 lat. Wysyłałeś takie rzeczy.
Chuj, chuj, kurwa sperma, sperma, nic na mnie nie
Jezus, gorzej się kurwa nie dało? Ja pierdolę, no przysięgam, pokurwi mnie, stary, nie? A już było tak dobrze. Tak dobrze było.
macie.
Wiesz, że to, co zrobiłeś, jest złe? No my nie przyszliśmy tutaj porozmawiać o kurwa spermie, tylko o tym, co wysyłałeś do 10-letniej Małgosi.
Tak dobrze było.
A spierdalajcie chuja, wiecie, to za nigdy dziecka nie widziałem. Tylko hejkę tu
<laughs> A, i hejka to, no i kurwa mać, no jebany zjebie. Co za debil, kurwa.
lenkę jedynie. A tak a propos, to ma ładne cycuszki.
Dobra, kurwa, ręce do tyłu.
Kurwa, to są jakieś pomówienia, to jest jakaś sztuczna inteligencja. Nigdy bym dziecku krzywdy nie zrobił. Jakiś debil to zrobił.
Jeez. No, Torel.
Zgłaszamy kanał i kurwa wyjaśniamy frajera.
<laughs> Jedziemy z nim.
Dobra, wiecie co, ja chyba kończę tego streama.
Jedziemy z nim.
Chujowy ten odcinek, gościu mnie pomawia. Nie no, ja to pierdolę, pierdolę takie streamy.
No, powiem tak. W 80% było zabawne. Dopóki kurwa nie wleciał temat gówno, gówno, sperma, sperma, 4 razy pod rząd i kurwa hejka tulenka i kurwa ten. Ale ogólnie całkiem zabawne. Daję 7 na 10.